Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku mojego podcastu. I dzisiaj opowiem o sprawie zabójstwa Colette Aram, które miało miejsce w Wielkiej Brytanii i była to pierwsza sprawa przedstawiona w programie telewizyjnym Crime Watch, który ruszył siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Był to program poświęcony prawdziwym zbrodniom, w którym policja zwracała się z prośbą do widzów o udzielenie jakichkolwiek informacji, jeśli takowe posiadają, odnośnie sprawy poruszanej w tym programie. I pomimo tego, że po wyemitowaniu odcinka poświęconego zbrodni Colette Aram telefonów w sprawie otrzymano bardzo dużo, to jednak na rozwiązanie jej i schwytanie zabójcy trzeba było poczekać aż dwadzieścia sześć lat. Zapraszam do wysłuchania. Keyworth to sporych rozmiarów wieś znajdująca się w Anglii, położona na niewielkim wzgórzu i umiejscowiona dziesięć kilometrów na południowy wschód od Nottingham w hrabstwie Nottinghamshire. Urocze, malownicze miejsce, mała przestępczość, idealna do życia niewielka, cicha i spokojna miejscowość. Ale przyszedł dzień, w którym ten idylliczny obrazek uległ całkowitej zmianie. trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w Halloween odnaleziono porzucone ciało młodej dziewczyny. Natknął się na nie przypadkiem mężczyzna, który o dziewiątej rano jechał polną drogą autem do pracy i w pewnym momencie mignął mu jakiś dziwny kształt leżący na poboczu w trawie. Zatrzymał się, aby sprawdzić, co to takiego, i w ten sposób odnalazł ciało kobiety. Oczywiście natychmiast powiadomił policję. Przybyli na miejsce funkcjonariusze zabezpieczyli teren i nie mieli wątpliwości, że doszło tutaj do zabójstwa. Sekcja zwłok potem wykazała, że dziewczyna została wykorzystana seksualnie, po czym uduszona. A ofiarą była Colette Aram, szesnastoletnia uczennica, która właśnie odbywała praktyki w salonie fryzjerskim i jak każda młoda dziewczyna miała głowę pełną marzeń i planów na przyszłość. Niestety nie ziszczą się już one nigdy. Intensywne poszukiwania Colette trwały od poprzedniego wieczoru, kiedy to matka dziewczyny Jackie zgłosiła jej zaginięcie. Według informacji mamy Colette dzień wcześniej, czyli trzydziestego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, jej córka wyszła z domu około dziewiętnastej pięćdziesiąt na spotkanie ze swoim chłopakiem. Wcześniej jeszcze Colette upiekła ciasteczka, które zjadły razem z mamą do kawy zapewne, a potem dziewczyna udała się do domu swojego chłopaka. Jednak nigdy tam nie dotarła.
To też było nietypowe, ponieważ zazwyczaj to chłopak Colette przyjeżdżał po nią autem, mieszkał spory kawałek drogi od domu dziewczyny, jednak tego wieczoru nie mógł tego zrobić, ponieważ no, auto mu się zepsuło. Więc Colette udała się do niego na pieszo, nawet spierała się o to z mamą przed wyjściem, która zaoferowała, że córkę podwiezie, ale ta uparła się, że zrobi sobie wieczorny spacer. I w końcu mama skapitulowała, niestety, i puściła córkę na spotkanie ze swoim chłopakiem, uzgadniając, że Colette wróci do domu o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Jednak nie wróciła, a moment, w którym Jackie machała jeszcze córce na pożegnanie, był ostatnim, w którym widziała ją żywą. Kiedy chłopak Colette zadzwonił i powiedział, że dziewczyna do niego nie dotarła, Jackie od razu wiedziała, że coś musiało się stać. Chłopak dziewczyny powiedział, że wyjechał Colette naprzeciw na rowerze, jechał drogą, którą powinna ona iść, jednak nigdzie jej nie było. Objechał jeszcze okolice w poszukiwaniu Colette, ale bez rezultatu. Jackie, pełna najgorszych przeczuć, od razu zawiadomiła policję o zaginięciu córki. Tam usłyszała, żeby się nie martwiła, że córka pewnie po drodze wstąpiła do jakiejś koleżanki, ale Jackie wiedziała, że to niemożliwe. To było niepodobne do jej córki, aby bez powiadomienia jej gdzieś poszła. Policjanci starali się uspokoić kobietę i poprosili, aby zadzwoniła ponownie, gdyby córka nie wróciła do domu o umówionej godzinie, czyli dwudziestej pierwszej trzydzieści. Więc Jackie w tym czasie obdzwoniła wszystkich znajomych i przyjaciół, pytając, czy nie widzieli Colette, a jej mąż Tony poszedł sam szukać córki po okolicy. Jednak dziewczyny nigdzie nie było i nikt jej nie widział. Kiedy o dwudziestej pierwszej trzydzieści Colette nie wróciła do domu ani nie zadzwoniła z informacją, gdzie jest albo że będzie później, zrozpaczona Jackie zadzwoniła ponownie na policję, zapewniając, że jej córka jest odpowiedzialną dziewczyną i nigdy nie zniknęłaby w taki sposób z własnej woli. To nie było w stylu Colette. To była wręcz modelowa córka. Nigdy nie dopuściłaby do tego, aby rodzice tak bardzo się o nią niepokoili. Była odpowiedzialna, bardzo ostrożna i zawsze punktualna. Dlatego to, że Colette nie wróciła do domu o umówionej godzinie, wzbudziło w rodzicach najgorsze obawy. I tutaj trzeba przyznać, że policja potraktowała sprawę poważnie. Nie zawsze się to zdarza w przypadku zaginięć, szczególnie kiedy nie upłynęły jeszcze dwadzieścia cztery godziny od zaginięcia. Tutaj policja zareagowała od razu. Funkcjonariusze przyjechali do domu Colette. Jackie pokazała im trasę, jaką dziewczyna miała do przebycia. Kobieta obawiała się, że być może doszło do jakiegoś wypadku, jednak na całej trasie żadnych śladów wskazujących na wypadek nie było. Nie znaleziono również żadnych rzeczy należących do Colette. Poszukiwania jej trwały całą noc. Przeczesywano okolicę, jednak bez rezultatu. W tym czasie rodzice obdzwaniali wszystkie okoliczne szpitale, również bez powodzenia.
Dziewczyna zniknęła. Nad ranem policja przerwała poszukiwania. Był już trzydziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i to wtedy właśnie, jak już wiemy, najgorsze obawy rodziców Colette stały się faktem. Ciało ich córki, porzucone na polnej drodze, zostało odnalezione o godzinie dziewiątej rano przez mężczyznę jadącego do pracy. Zaalarmowana natychmiast policja pojawiła się na miejscu i ofiara została rozpoznana jako poszukiwana od wczorajszego wieczora szesnastoletnia Colette Aram. Podczas oględzin miejsca znalezienia ciała pojawił się tam dziadek Colette z jej starszym bratem Markiem, dla którego widok leżącej w trawie siostry był bardzo traumatycznym przeżyciem. Przez długie lata nie mógł rozmawiać o swojej siostrze i o tym, co ją spotkało. Rodzina była zdruzgotana. Mama Colette, Jackie, do dzisiaj nie potrafi pogodzić się ze śmiercią swojej córki i tego, w jak brutalny sposób zostało odebrane jej życie. Momentu, w którym dowiedziała się o jej śmierci, nie zapomni do końca życia. Zobaczyła przez okno dziadka wysiadającego z auta wraz z jej synem Markiem. I gdy tylko zobaczyła Marka, od razu wiedziała, że Colette nie żyje. Pamięta tylko, że długo krzyczała w ramionach męża. Również przyjaciele Colette nie mogli otrząsnąć się z szoku, jaki wywołała w nich wiadomość o jej śmierci. Jej przyjaciółka Wendy wspomina, że gdy dowiedziała się o śmierci Colette, nie mogła w to uwierzyć. Powiedziała jej o tym koleżanka i Wendy po prostu jej nie uwierzyła. Dopiero gdy przeczytała artykuł w gazecie, ta okrutna prawda z całą brutalnością do niej dotarła i przeżyła szok. Wspomina, że nie potrafiła przestać płakać. Rozpoczęło się śledztwo. Funkcjonariusze przypuszczali, że Colette została uprowadzona przez mężczyznę prowadzącego samochód. Musiała zostać uderzona w głowę jakimś narzędziem, ponieważ widoczna była rana w tym miejscu. I to najprawdopodobniej właśnie w samochodzie doszło do wykorzystania dziewczyny, a potem do jej uduszenia. Następnie ofiara została wyrzucona z auta w przypadkowym miejscu. Funkcjonariusze wysnuli taką teorię, ponieważ w miejscu, gdzie Colette została odnaleziona, było miękkie, miejscami błotniste podłoże, na którym wyraźnie widoczne były ślady opon. Natomiast na podeszwach butów ofiary nie było błota, więc taki przebieg wypadków był najbardziej prawdopodobny. A okazał się być jeszcze bardziej bliski prawdy w momencie, w którym policja odnalazła porzucone auto nieopodal miejsca, w którym odnaleziono Colette. Był to czerwony Ford Fiesta, którego kradzież zgłoszono poprzedniego dnia, czyli w niedzielę trzydziestego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku.
Tego samego dnia, w którym zaginęła Colette. Samochód skradziono w Holme Pierrepont, to jest wieś oddalona o około osiem kilometrów od Keyworth. Właścicielka auta zeznała, że tego dnia o szesnastej trzydzieści przyjechała do ośrodka jeździeckiego, aby pojeździć na koniach i wysiadając z auta nieroztropnie zostawiła kluczyki w stacyjce i ktoś po prostu skorzystał z okazji. Policja była przekonana, że kradzież ta ma związek ze śmiercią Colette. Odnaleziony Ford Fiesta oddano w ręce techników kryminalistyki, którzy poddali samochód drobiazgowym oględzinom. Sprawdzano, czy nie nosi on śladów przebytej walki, ale również oczywiście szukano włosów, odcisków palców, śladów biologicznych czy jakichś rzeczy osobistych, które mogły ofierze w aucie wypaść, na przykład z kieszeni. I to drobiazgowe przeszukanie auta przyniosło rezultaty w postaci odnalezionych wewnątrz śladów krwi oraz nasienia. Poszukiwano intensywnie mężczyzny, który ten samochód ukradł, ponieważ najprawdopodobniej to on był sprawcą. Przepytywano okolicznych mieszkańców, a także zwrócono się do mediów, mając nadzieję, że to pomoże w zidentyfikowaniu sprawcy. Kilku świadków się zgłosiło. Ktoś widział, jak krótko po siedemnastej skradzionym Fordem Fiestą na osiedle w Keyworth podjechał mężczyzna i zaparkował tam auto na około jedną godzinę. Świadek nie znał kierowcy, ale podał jego rysopis. Policja zastanawiała się, czy mężczyzna wpadł tam do kogoś z wizytą, czy może mieszkał gdzieś w okolicy. Znaleźli się też świadkowie, którzy zeznali, że między osiemnastą dwadzieścia a dziewiętnastą dwadzieścia mężczyzna w czerwonej Fieście jeździł po okolicy, zaczepiając młode dziewczyny i proponując im przejażdżkę. Szczególnie dwie dziewczyny zapamiętały sprawcę, ponieważ jego zachowanie wzbudziło w nich strach i zaniepokojenie. Jedna z dziewczyn opowiedziała policjantom, że gdy wracała do domu tego wieczoru, jechał za nią jakiś mężczyzna w czerwonej Fieście właśnie. W jego zachowaniu i sposobie, w jaki na nią patrzył, było coś, co ją przeraziło i uciekła do przyjaciół, którzy mieszkali akurat w pobliżu. Było to chwilę przed porwaniem Colette. Druga dziewczyna, czternastolatka, zeznała, że podczas spaceru z psem podjechał do niej mężczyzna i zapytał o drogę. Było to około dziewiętnastej dwadzieścia. Jakieś dziesięć minut później zobaczyła go ponownie. Tym razem wysiadł z samochodu i ruszył w jej stronę, jednak prawdopodobnie wystraszył się psa, zawrócił i odjechał. Na podstawie zeznań dziewczyn opracowano portret pamięciowy mężczyzny. Biały mężczyzna o krótkich, falowanych włosach, wiek od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu lat, wzrost około stu siedemdziesięciu centymetrów, Gładko ogolony. Około godziny dwudziestej kierowca z czerwonej Fiesty był widziany przez mężczyznę pracującego w ogrodzie. Podejrzany zaparkował Fiestę i poszedł za róg ulicy, po czym wrócił do auta, mówiąc do mężczyzny pracującego w ogrodzie, że nie zastał znajomego w domu, co było dziwne, bo za rogiem nie było żadnych domów. Świadkowi ten mężczyzna wydał się bardzo dziwny, a potem wręcz wzbudził w nim strach, ponieważ zauważył, że trzyma on w ręce nóż, który stara się ukryć w rękawie. Mężczyzna niezwłocznie zapisał numer rejestracyjny auta. Kolejny świadek słyszał krzyk i pisk opon. Wyszedł na zewnątrz sprawdzić, co to było, ale nikogo już nie zobaczył. Było to około dwudziestej piętnaście i wtedy najprawdopodobniej Colette została uprowadzona. Krótko przed tym zdarzeniem dziewczyna spotkała parę znajomych, z którymi ucięła krótką pogawędkę. Było to na skrzyżowaniu ulic Nicker Hill i Platt Lane. Znajomi zeznali, że Colette zachowywała się zupełnie normalnie i nie zauważyli nikogo podejrzanego w pobliżu. Po tym spotkaniu już nikt więcej Colette nie widział. Do śledczych zgłosiła się również właścicielka pubu Generous Briton w Costock, innej wsi znajdującej się niedaleko Keyworth. Kobieta zeznała, że nieznajomy mężczyzna pojawił się w pubie trzydziestego października około godziny dwudziestej pierwszej. Zamówił sok pomarańczowy i lemoniadę. Barmanka zwróciła na niego uwagę, ponieważ to był lokalny pub i odwiedzali go zazwyczaj sami miejscowi, więc obca osoba zaraz rzuciła się w oczy i wzbudziła zainteresowanie. Wiadomo, tak to bywa w małych społecznościach. Mężczyzna opowiedział kobiecie, że chciał odwiedzić znajomego w Barton, który pracuje w elektrowni, ale obecnie przebywa on w szpitalu z powodu drobnego wypadku, któremu uległ. Jednak nie dojechał do niego, bo pomylił drogę i tym sposobem znalazł się w tym pubie. Oczywiście historia była zmyślona, jednak dla policjantów zawierała ona ważną informację, a mianowicie taką, że mężczyzna ten mieszka w okolicy, bo dobrze się w niej orientuje. Kiedy zamówił on coś do picia, właścicielka pubu zauważyła też, że mężczyzna ma ręce pobrudzone krwią. Kiedy mężczyzna zorientował się, że kobieta to zauważyła, poszedł do toalety umyć ręce, po czym wytarł je w ręcznik papierowy, a ten ręcznik wyrzucił do kosza. Nazajutrz kobieta usłyszała o zabójstwie, do jakiego doszło poprzedniego wieczoru i natychmiast skontaktowała się z policją. Powiedziała, że oprócz tych pokrwawionych rąk nic nie wzbudziło jej podejrzeń w zachowaniu mężczyzny. Zwyczajny klient, jakich wiele. Policja natychmiast udała się do pubu i przeszukali tam męską toaletę. W śmieciach znaleźli właśnie zużyte papierowe ręczniki, na których były czerwone plamy. Biegli potwierdzili, że te plamy to ludzka krew. Na ręcznikach tych znaleziono również nasienie. Ale tak naprawdę te próbki niewiele pomogły w śledztwie w tamtym czasie. Jest rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci, a po raz pierwszy w Wielkiej Brytanii badania D N A wykorzystano w sprawie karnej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Zresztą w Stanach Zjednoczonych również jest to ten sam rok. Także, aby wykorzystać te próbki w tej sprawie, potrzeba będzie jeszcze trochę poczekać. W jednym z programów, jakie oglądałam na temat tej sprawy, wypowiadała się ekspertka, kryminolog, która powiedziała ciekawą rzecz, a mianowicie przestępcy seksualni po dokonaniu tych wszystkich haniebnych czynów odczuwają ulgę. Dlatego zupełnie na luzie sprawca zaraz po zabójstwie Colette mógł jakby nigdy nic siedzieć sobie w pubie, popijać lemoniadę i prowadzić luźną rozmowę z barmanką. siedemnastego listopada na policję dotarł anonimowy list. Napisany został bardzo dziwnym pismem, drukowanymi literami, które wyglądają jak czcionka komputerowa. Najprawdopodobniej użyto linijki do napisania tego listu, a co jeszcze dziwniejsze, litera S wszędzie została zastąpiona wykrzyknikiem. Nigdy nie odkryto dlaczego. W liście tym autor przechwala się, że to on zabił Colette, ale że policja nigdy go nie złapie, bo on jest sprytniejszy. Poza tym nikt go nie widział i nikt nie wie, jak on wygląda. Jednak popełnił błąd, ponieważ obok zdania „nigdy mnie nie złapiecie” biegli znaleźli odcisk palca. Jednak znowu na nic ten odcisk się nie przydał, ponieważ w bazie takiego odcisku nie było. Niezwykle to frustrujące. Policjanci byli prawie pewni, że jest to prawdziwy list, w takim sensie, że napisał go sprawca zabójstwa Colette. Oczywiście istniało prawdopodobieństwo, że może być to głupi żart, natomiast ten list zawierał takie szczegóły, jakie znać mógł tylko sprawca, ponieważ nie podano ich do wiadomości publicznej. Napisał na przykład, że czekał w szopie koło ośrodka jeździeckiego i obserwował jeżdżące na koniu dziewczyny. Nikt go nie widział. A potem ukradł samochód pozostawiony z kluczykami w stacyjce. W szopie przy ośrodku jeździeckim policja znalazła szmatkę, na której było nasienie, więc ten list wyglądał bardzo wiarygodnie. Miesiące mijały, a śledztwo właściwie utknęło w martwym punkcie. Wtedy też postanowiono tę sprawę bardziej nagłośnić. siódmego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku wyemitowany został pierwszy odcinek programu telewizyjnego wyprodukowanego przez B B C zatytułowanego Crime Watch. Był to program o tematyce kryminalnej, w którym prezentowano nierozwiązane sprawy z nadzieją, że ktoś z widzów posiada jakieś informacje mogące pomóc w rozwiązaniu danej sprawy. Czyli takie nasze dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. I właśnie sprawa Colette Aram była pierwszą sprawą, jaką przedstawiono w nowo powstałym programie telewizyjnym. Szczegółowo omówiono w nim przebieg zdarzeń oraz to, co policja do tej pory zdołała ustalić. Oczywiście liczono na nowych świadków, którzy być może pomogą ruszyć śledztwo do przodu. Detektyw Bob Davey w tym programie Crime Watch przedstawił rysopis poszukiwanego i powiedział, że mężczyzna ten najprawdopodobniej przebywał poza domem mniej więcej od szesnastej trzydzieści, wtedy samochód został skradziony, do dwudziestej drugiej.
Apelował, aby zwrócić uwagę na domowników, którzy trzydziestego października mniej więcej w tych godzinach byli poza domem lub wrócili z kluczykami z nie swojego auta. Detektyw powiedział też, że na policję zadzwoniła kobieta anonimowo i wyznała, że wie, kto zamordował Colette, po czym załamała się, zaczęła płakać i odłożyła słuchawkę, a potem już nigdy nie oddzwoniła. Detektyw prosił w tym programie o ponowny kontakt, zapewniając jednocześnie o pełnej dyskrecji. W programie pokazano również anonimowy list, który otrzymała policja i zwrócono się z prośbą o kontakt, jeśli ktoś rozpozna styl pisma. Oczywiście liczono na pomoc widzów i owszem, po programie otrzymano sporo telefonów, jednak niestety żadna informacja nie przyczyniła się do przełomu w tej sprawie i ze względu na przedłużające się śledztwo, jak i napływ nowych, bieżących spraw, którymi trzeba było się zająć, dochodzenie w sprawie Colette Aram zostało zawieszone. Akta trafiły do archiwum z adnotacją nierozwiązane. Jak się okazało, sprawa została odłożona na długie lata, ale na szczęście nie na zawsze. Dochodzimy do momentu, w którym nastała era D N A i przeprowadziła rewolucję w świecie kryminalistyki. Odtąd takie ślady, jakie biegli zebrali w sprawie Colette, czyli próbki krwi i nasienia, które wcześniej niewiele pomagały w śledztwie, teraz stanowiły swoisty i jedyny w swoim rodzaju podpis zbrodniarza. czternaście lat po zabójstwie Colette w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku postanowiono wrócić do sprawy i spróbować wygenerować profil sprawcy z próbek krwi i nasienia, które zebrano w samochodzie, pubie oraz podczas sekcji zwłok. Profil D N A Colette biegłym udało się ustalić na podstawie próbek z sekcji zwłok. Jednak jeśli chodzi o profil zabójcy, tego szczęścia zabrakło. Nie udało się go ustalić na podstawie materiału badawczego, jakim dysponowali biegli. Ten materiał pobrany podczas sekcji zawierał niewiele D N A, dlatego spróbowano jeszcze z próbką nasienia sprawcy, ale niestety i tutaj sukces był niewielki. Udało się ustalić tylko częściowe D N A sprawcy. Pozwoliło to co prawda wykluczyć niektórych podejrzanych, jednak wynik ten nie przyczynił się do wykrycia zabójcy. A na to przecież liczono. Próbki z ręcznika papierowego z pubu również nie wniosły niczego do sprawy. I na tym badania się zakończyły w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Niestety morderca Colette Aram nadal pozostawał na wolności. I tak dochodzimy do roku dwa tysiące czwartego. Sprawa ta nie dawała spokoju śledczym. Każdy, kto przy niej pracował, był zdeterminowany, aby doprowadzić ją do końca i ukarać sprawcę. W dwa tysiące czwartym roku pojawiły się nowe możliwości i techniki badawcze. Nauka poszła do przodu i w tym pokładano nadzieję. Kevin Flint został szefem Wydziału Zabójstw i wierzył, że tym razem odniosą sukces. Sprawę po dwudziestu jeden latach przypomniano w programie Crime Watch. Tym razem pojawiła się w nim mama Colette, Jackie, która powiedziała, że po wszystkich tych latach czuje się, jakby wydarzyło się to wczoraj i już nigdy nie zazna spokoju. Śledztwo rozpoczęło się na nowo. Wszystkie zebrane dowody i szczegóły były poddawane drobiazgowej analizie i jeszcze raz postanowiono przebadać materiał dowodowy pod kątem D N A. I do badania wzięto próbkę z ręcznika papierowego, ale nie liczono na jakieś spektakularne wyniki. A jednak z próbki udało się wygenerować dwa profile D N A, mężczyzny i kobiety. Profil kobiety porównano z profilem D N A Colette Aram i była zgodność. Na papierowym ręczniku znalezionym w pubie, w męskiej toalecie, znajdowała się krew Colette. Następnie uzyskany męski profil D N A porównano z częściowym profilem, który udało się uzyskać w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku i one również do siebie pasowały. W końcu uzyskano profil D N A sprawcy. Był rok dwa tysiące siódmy, dwadzieścia cztery lata po zabójstwie Colette. To był prawdziwy przełom w sprawie. Coś, na co wszyscy czekali i teraz determinacja, aby schwytać zabójcę, była jeszcze większa. Następnym krokiem było przeszukanie bazy danych profili D N A. I tutaj niestety czekało rozczarowanie. Uzyskany profil D N A nie figurował w tej bazie. Zawód był ogromny, ponieważ wydawało się, że już tylko krok dzieli śledczych od rozwiązania sprawy. Jednak pomimo zawodu nie poddano się. Spróbowano z innej strony, a mianowicie zaczęto szukać pokrewieństwa z tym konkretnym profilem D N A, czyli rozpoczęły się poszukiwania rodziny i chodzi tu o pokrewieństwo pierwszego stopnia: rodzice, rodzeństwo, dzieci. Wszyscy mają bardzo podobne D N A. Praca była żmudna, a spośród tysięcy nazwisk wygenerowano trzysta osób. Dotarcie do nich zajęło śledczym półtora roku i praca ta po raz kolejny nie przyniosła oczekiwanych rezultatów. Wydawało się, że sprawa znowu utknęła w martwym punkcie i śledztwo trzeba będzie odłożyć, a dowody pozamykać w pudłach na kolejne lata. I wtedy takim rzutem na taśmę postanowiono jeszcze raz porównać profil D N A sprawcy z bazą danych. Ostatnio robiono to w momencie, w którym śledztwo zostało reaktywowane, więc na pewno przez ten czas do bazy doszły nowe profile i warto byłoby je sprawdzić. Tak też zrobiono I tym razem przeszukanie bazy danych zakończyło się sukcesem. Na liście pojawiła się osoba z bardzo podobnym profilem D N A do sprawcy, która na dodatek mieszkała niedaleko Keyworth. Był to dwudziestojednoletni mężczyzna, John Paul Hutchinson. Zatrzymany został za przekroczenie prędkości. Ciśnienie znowu wzrosło i nadzieja na to, że w końcu trafili na właściwy trop, była ogromna. Oczywiście ten konkretny mężczyzna zbrodni popełnić nie mógł. Doszło do niej dwadzieścia pięć lat temu, a on miał lat zaledwie dwadzieścia jeden. Jednak jego profil D N A był tak podobny do profilu zabójcy, że pokrewieństwo między nim a sprawcą było bardzo prawdopodobne. Na podstawie tego profilu D N A odnalezionego w bazie danych detektywi dotarli do czwórki braci mieszkających w południowym Nottinghamshire. Wychowywali się w okolicy Holme Pierrepont, czyli tam, skąd skradziono czerwonego Forda Fiestę. Policja nie mogła wykluczyć żadnego z braci. Każdy z nich był potencjalnym sprawcą. Jeden niedawno zmarł, więc zostało tylko trzech braci i wszyscy zostali aresztowani rankiem siódmego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku. W areszcie pobrano od każdego braci odciski palców oraz próbki D N A. Jeden z braci, w przeciwieństwie do pozostałej dwójki, nie chciał współpracować, nie odpowiadał na żadne pytania śledczych i był wyraźnie zdenerwowany. I to właśnie jego odcisk palca pasował do odcisku pozostawionego na liście wysłanym policji, jak również jego profil D N A pasował do profilu zabójcy. dziewiątego kwietnia dwa tysiące dziewiątego roku, prawie dwadzieścia sześć lat po śmierci Colette, sprawca został zidentyfikowany. Był nim jeden z trójki braci, Paul Hutchinson. Kiedy doszło do zabójstwa Colette, mieszkał on w Keyworth wraz ze swoją drugą małżonką. Ślub wzięli w styczniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, dziesięć miesięcy przed morderstwem. I w tym też roku przenieśli się do Keyworth, a ich dom stał kilka ulic od domu rodzinnego Colette Aram. Wiódł na pozór normalne życie z rodziną, miał dzieci, pracę, przyjaciół i był lubiany. Nikt nie zauważył żadnych niepokojących zachowań. Był taki jak wszyscy, wtopiony w tłum. Jednak tak naprawdę nikt go nie znał, ponieważ Paul Hutchinson potrafił perfekcyjnie skrywać swoją prawdziwą naturę. A kiedy już ujrzała ona światło dzienne, okazał się mordercą, dewiantem seksualnym i patologicznym kłamcą. Lubił chować się w szopie i obserwować młode dziewczyny jeżdżące na koniach. Przez lata utrzymywał, że jest chory na raka, co po sprawdzeniu przez detektywów okazało się kłamstwem. A żeby to kłamstwo było bardziej wiarygodne, nawet ogolił sobie głowę. Wymyślił je po to, aby oddalić się z Keyworth na jakiś czas, ten najbardziej gorący czas, i przeczekać policyjne dochodzenie. W dniu popełnienia zbrodni nieobecność Paula w domu nie wzbudziła żadnych podejrzeń, ponieważ powiedział on żonie, że musi wyjechać służbowo. Paul Hutchinson nie przyznał się do winy. Co więcej, odpowiedzialność za tę zbrodnię starał się zrzucić na swojego zmarłego brata.
Jednak policja powiedziała mu, że profil D N A jego brata nie pasuje do profilu sprawcy. Policja otrzymała próbkę krwi zmarłego brata ze szpitala, w którym przebywał tuż przed śmiercią. Wtedy Hutchinson, nie widząc już żadnej deski ratunku, przyznał się do winy i dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku został skazany na dożywocie za zabójstwo szesnastoletniej Colette Aram. A minimalny czas, jaki musi spędzić w więzieniu, to dwadzieścia pięć lat. Jednak jego czas za kratkami był o wiele krótszy. jedenastego października dwa tysiące dziesiątego roku, czyli dziewięć miesięcy po skazaniu, Paul Hutchinson przedawkował leki i został znaleziony nieprzytomny w swojej celi w więzieniu Nottingham. Zmarł w karetce w drodze do szpitala. Jego córka powiedziała, że jej ojciec był w głębokiej depresji po tym, jak żona go opuściła. Jackie, pomimo że sprawca został ukarany, to spokoju nie zazna już nigdy, bo nigdy nie otrzyma odpowiedzi na pytanie dlaczego. Paul Hutchinson jej nie udzielił, jak również nigdy nie wykazał żadnych wyrzutów sumienia z powodu tego, czego się dopuścił. D N A Paula Hutchinsona nie zostało powiązane z żadnym innym nierozwiązanym morderstwem. I to koniec tej sprawy. Colette Aram była u progu życia, kiedy spotkała na swojej drodze Paula Hutchinsona. A ten z ogromną brutalnością i bezwzględnością odebrał jej życie, pozostając bezkarnym przez długie, długie lata. Nie wiem, czy w przypadku tej sprawy można powiedzieć, że sprawiedliwości stało się zadość, bo zabójca, pomimo że po długich latach, to jednak został złapany, osądzony i skazany. Jednak na koniec całej tej historii pozostaje poczucie ogromnej niesprawiedliwości. I to tyle na dzisiaj. Jeśli chcielibyście wesprzeć mój kanał, to możecie to zrobić poprzez subskrypcję, łapkę, komentarz, a także udostępnienie tego filmiku innym, podaniem go dalej. Będę i zawsze jestem wdzięczna za wasze wsparcie. A na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i mam nadzieję do usłyszenia.